Witam, jedziemy z farmazonem. Tak więc, tak więc tak, no, Izrael wjeżdża do Gaza City. Na dwa lata o tym się mówi, to już nie ma o czym w ogóle tak właściwie gadać, tak? Generalnie po dwóch latach tej wojny regionalnej to nie trzeba tutaj być jakoś wielce obeznany, żeby zrozumieć to, że temat Gazy ma być omawiany, ma być nagłaśniany, o nim się ma mówić, a inne poboczne tematy o wiele ciekawsze i o wiele ważniejsze, na przykład to, co się wydarzyło w Katarze, no to no, gawieć ma plaskać, albo się ekscytować, albo tutaj ten gazu, azza, azza, azza. No tak, no generalnie, generalnie najprawdopodobniej wedle, wedle różnych analiz od roku w te, w te, w, już Hamas jako formacja zbrojna nie istnieje. Ona nigdy nie istniała tak, żebyśmy tutaj mogli cokolwiek hmm, poważnego tutaj. W Gazie nie da się poważnych struktur <laughs> zbrojnych zrobić. Mam nadzieję, że kiedyś, kiedyś będzie więcej wiadomo o kilku miejscach, kilku wydarzeniach tam. No ale póki co, póki co, no to mamy sytuację taką, że Izrael wjeżdża do Gaza City. No. Gongi też padały, padają nawet chyba w tej, w tej chwili na niezłomnych, niepokonanych, bohaterskich i autentycznych e, hultajów jemeńskich. Tam generalnie gongi padają pod Hudejdat. No, generalnie tak w tym Jemenie to jest tak może pięć sześć punktów, na które warto gongi zapodać. Gongi na nie lecą. To już jest chyba siódma czy ósma wojna. No i gongi lecą w to, w to samo, no bo, no bo co, no wcześniej jak była wojna z tą, z tą koalicją arabską przeciwko rebeliantom, no to, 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 to co, no, przepraszam, tam musieli się naprawdę mocno, mocno zastanawiać, co gongować, żeby w ogóle gonga zapodać, tak. No takie są realia, czwarty świat. No ale to dość mocno kontrastuje. Kontrastuje z tym, że hultaje wytrzymują gongi, gongi zapodają, a, a inne towarzystwo tak właściwie no, trochę się rozlazło. Po, po, po jednym gongu, znaczy w sumie dziesięciu, ale po, po tym.
Generalnie można uznać, że Bibi ma takie zlecenie na tych hultajów, tak? To jest kilka krajów niewymienionych z nazwiska, które chętnie by po prostu tych hultajów po prostu na własnych laczkach powiesiło, ale no, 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 no właśnie. No chociaż znowu tutaj istotą w sumie tej wojny regionalnej jest to, że jest tak jakby łamanie wszystkich ograniczeń, wszystkich limitów, tak, no limits, wszystkich zależności, należności, tak. Też trzeba wziąć pod uwagę to, że gong w Katar też ma bardzo ważne znaczenie na odcinku chociażby Gazy. Arabowie, co prawda Palestyńczycy nie mają wielkich złudzeń co do Arabów, no bo sami są Arabami, więc wiedzą, <laughs> więc doskonale się znają, tak? E, ale chodzi raczej, znaczy chodzi raczej o to, że bywa, były takie złudne nadzieje, na pewno. I one gdzieś w wyniku tra-, w trakcie trwania tej wojny też one się potwierdzały. To, to nie jest tak, że ten. To, że po prostu naciski bogatych krajów arabskich no będą na tyle skuteczne, żeby tam pewne sprawy zelżyć, ułatwić, umożliwić, zawiesić, prawda, i tak dalej. No teraz już tak właściwie to troszeczkę tutaj gongi niby był w Hamas, w Doha, ale to jednak tutaj całe towarzystwo dostało te, te, te gongi ustawione jest w szeregu. Więc, więc na tym odcinku palestyńskim też trzeba tutaj to uwzględniać, tak jakby to już w ogóle tamten. Eee, no to jest, to jest, to jest istotne, to jest, to jest istotne, tak jakby te, te, te gongi w Katar to mają takie lokalne, regionalne i globalne znaczenie, że e, oczywiście jeśli, jeśli chodzi o te globalne znaczenie, bo ja tak gadam o tym Katarze, bo generalnie o Katarze nigdy się nie gadało, tak? Jak ktoś tam sobie spojrzy na e, moje poprzednie farmazony, to często jakby kamuflowałem, <laughs> bo, bo tak zawsze się robi właśnie ten odnośnie, żeby tutaj nie, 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 naraż, nie narażać się zbytnio, yy, bo tutaj tak jakby polityka Kataru wyrażana szczególnie w, medi- w mediach, no to była dość mocno, dość mocno aktywna, tak, i, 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 i to oni tak właściwie wspierali Global Intifada, to oni wspierali e, dużo lewicy, tak, to jest, to jest, to jest bardzo, bardzo zastanawiające to, że kraj, który no jest tam, znaczy rąk chyba już nie ucinają, ale ten, ale no tutaj wszystko tak jakby lewicowe dość mocno. No i to oni wspierają w dużej mierze. Znaczy oczywiście to nie jest tak, że rząd Kataru płaci, ale jest po prostu te biliony dolarów po prostu są tak, tak różnie ulokowane i to po prostu widać, tak? To po prostu widać, kto jest wychowankiem Al Jazeera, kto tam gdzieś tam ten, kto tam gdzieś tam się po, poocierał, gdzieś tam ten. I, to, i, te, i, i te pieniądze katarskie też, też, też są w naszej części Europy, tak? Więc, więc, więc tutaj tak właściwie to, <laughs> to są, to są z reguły dobrze ulokowane pieniądze, więc Więc trzeba, trzeba było zawsze tutaj, jeśli chodzi o Katar, to ostrożnie. No ale to, to, to tak właściwie temat sam się nawinął, no to, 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 to trzeba kontynuować odnośnie tego Kataru, tak. Więc ten, więc, no ale tutaj widać, że oni tego, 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 tego absolutnie nie darują. Absolutnie tego nie darują. Oczywiście Rubio jest teraz w Katarze. Tutaj, już nie pamiętam, kto taki był mądry, po tym gongu właśnie tutaj ogłosił, że jakaś kobieta z administracji Trumpa, tylko nie wiem, czy to była Pam, już nie pamiętam kto, ale ten, ale że, że tutaj chcą jeszcze, że, że Amerykanie chcą jeszcze bardziej tutaj zbliżać się swoją zażyłością wszelaką z emirem Kataru, tak, no to tylko podkreślę to, że tak jakby takie naturalne komentarze, zanim cała ta lawina poszła, no to ja tak słyszałem, to, czy, czy to jest okupacja, czy, czy sojusz, tak? No właśnie. Więc, więc, więc tutaj no, będzie, będzie ciekawie. Oczywiście, oczywiście tutaj też Rubio wrócił z Jerozolimy. Netanyahu generalnie pogadankę tam mocno już strzelał z Rubio, tak? W ogóle generalnie tutaj to, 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 to jak kiedyś był w Ojcu Chrzestnym, to chyba na samej końcówce jedynki była taka sekwencja, że tam jedna rzecz, no chyba był ten chrzest, nie, ślub i czyszczenie, tak jakby, prawda, bach, bach, bach. No to właśnie tutaj akurat tak to troszeczkę wyglądało. Eee, Jedni, jedni gadali w Doha, drudzy w Al-Quds w Jerozolimie, tak, już tutaj wczoraj mówiłem, żeby, że ten, że no Bibi tutaj, tutaj tak właściwie, no, no <laughs> fajne kilka rzeczy powiedział, tak. <laughs> Tak jakby jutro jest rocznica pagerów, czyli wczoraj, tak, tak jakby niemalże w rocznicę pagerów Bibi przypomniał tutaj demokratom i republikanom, że o, tutaj w telefonikach to wy nas macie, tak. <laughs> No, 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 no nie ma co się oszukiwać, tutaj, tutaj ten system działa, tak. Ostatnio chyba gdzieś e, gdzieś mi mignęło, że chyba jeden C E O Microsoftu to w ogóle jest oficer osiem tysięcy dwieście, więc, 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 więc nie ma tu w ogóle żadnych tutaj, nie, nie ma co tutaj się tak jakby e, udawać, udawać, że, udawać, że się nie zna realiów. Druga rzecz, Netanyahu tutaj dość odwołał się do Erdogana. E, no znowu, tak jakby tutaj, że Al-Quds, czyli Jerozolima, będzie tutaj niepodzielna nasza. Turcy Jerozolimę mieli przez pięćset lat, czterysta lat, prawie równo czterysta lat.
Erdogan oczywiście w Katarze, w Doha pogadankę strzelał, tutaj towarzystwo, to pogadankę taką sensowną pod tytułem, że, że, że generalnie no fajnie tutaj, fajnie jesteśmy, bądźmy solidarni, tak Arabowie, muzułmanie, bądźmy solidarni, ale to generalnie to poprawmy może naszą gospodarkę i wydolność gongową, tak, no bo póki co to my nie mamy tutaj w ogóle do czegokolwiek skakania, tak, no, no, no to, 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 to ten, no oczywiście też sensację wzbudził Abu Mohammed, tak, który tam w pięknym, klasycznym języku arabskim wygłosił pogadankę, no bo oni, oczywiście poza Erdoganem po arabsku nie gada, um, ale generalnie tam, jak się na takich posiedzeniach tam, tam no to, to, to słychać po prostu tą różną melodię różnych po prostu liderów, którzy tam z różnych regionów, prawda, mówią, na to Abu, Abu Mohammed, prawda, wykształcony człowiek. No jest ta słynna anegdota, że niby on oszukał całą potęgę C I A i D A, e, wmawiając im, że jest po prostu zwykłym chłopem spod Mosulu, tak. No, no, <laughs> no zdarza się. Ja, ja generalnie nie zamykam się na żadne absurdalność możliwości, jeśli chodzi o pomysłowość tutaj, tutaj całego tego towarzystwa, tak. A więc ten, no dobrze, ale Erdogan tutaj gadał, spotkał się z emirem Kataru, Abu Mohammed gadał, spotkał się między innymi z Abu Mazenem, to właściwie mogli sobie pogadać, kto tutaj jest większym e, leszczem do bicia, a Izrael zgongował tak, e, okolice Damaszku, południowy Liban, w, w Nabatiję sieknęli, e, w ogóle sieknęli tam chyba właśnie pod Nabatiję jednego, jednego z, z syna jednego z ważnych Hezbollahowców, który zginął rok temu pod Kiam, jak była obrona Kiam. No to, to, to jest ten. Um, no i to, no i tak właśnie oni sobie siedzą, gadają, prawda, Izrael gonguje, tak. No to, no to są upokarzające, tak, no mocno upokarzające. A jeszcze bardziej upokarzające jest to, że, że nie będę wymieniał z nazwiska tego kraju. Mm. Eee, jakiś właśnie tutaj po tym posiedzeniu w Doha ktoś przyleciał do Tel Awiwu, tak. Więc nawet jeżeli osiem tysięcy dwieście nie podsłuchało wszystkiego, albo ktoś tam powiedzmy spuszczał wodę w klozecie, albo, albo coś tam, no to już tam się już wszystko dopowiedziało, zbriefingowało, tak. No to tak to wygląda, tak. No, no mówię, no Erdogan, Erdogan widać było z całego tego, Erdogan, Erdogan i Abbas Araghchi, tak. Oni dwaj, tak właściwie tutaj, tutaj trochę tak z całego tego towarzystwa dość mocno, dość mocno tutaj, e, no nie mogę powiedzieć, żeby akurat kpili, ale no Erdogan powiedział słuszne rzeczy, tak. No, no, no towarzystwo Habibi, no w ogóle co wy tutaj w ogóle chcecie, tak. Właśnie tutaj gospodarka i gongownia, tak. Turcja jest o tyle w tej dobrej sytuacji, że o Turcji możemy powiedzieć, że to jest no po pierwsze naród, tak. Po drugie, że jeszcze społeczeństwo, albo dość mocno tak, że, że akurat społeczeństwo, tak. E, rozwinięta gospodarka nie jest uzależniona od um, sektora paliwowego, no bo tego sektora w ogóle nie ma. Oczywiście jest w kryzysie, tak.
No, zdarza się, tak, ale Turcy pracują, tak. Zwróćcie uwagę na to, że generalnie moim zdaniem, tak z takiej obserwacji, trzy narody z tej części świata nie leżą, tak? Nie ma czegoś takiego, bo ja nie wiem, ja nigdy nie widziałem biednego Irańczyka, biednego Libańczyka i biednego Turka. W sensie, że gdzieś leży, leży gdzieś tam, tak. Bo cała ta, cała ta hałastra arabska, prawda, z biednych krajów, Murzyni i tak dalej, to po prostu leżą, tak. A Libańczyka się nie znajdzie leżącego, tak. Oni zawsze coś zrobią, zawsze coś wymyślą. Turcy też są bardzo pracowici, zaradni, tak. No i Irańczycy tak samo. Więc ten, więc, więc oni tutaj tak jakby się troszeczkę ten, oczywiście wczoraj, wczoraj też w Doha prezydent Libanu Youssef Aoun, no tak jakby, że jeżeli tutaj będą spełnione jakieś wymogi dobrej woli, tak, to tam pokój z Izraelem, tak, w ogóle ten. E, w ogóle ciekawostka jest taka, jeśli chodzi o odcinek libański, że, że w, w, na Rausze, w Corniche, tak, w Bejrucie, na promenadzie, będzie tutaj wyświetlał Sajeda dwudziestego siódmego września. Tam zrobił jeszcze jakiś piknik w ogóle, ten, no, po roku tak właściwie to wielu oczom się, wielu oczom, oczom się otworzyły, tak właściwie to, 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 to było znaczy, co to było za znaczenie tego człowieka, tak. Nie chodzi o jakieś sympatie, nie, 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 nie sympatie, nie chodzi o jakieś to, że tam partia, nie partia, Iran, nie Iran, obojętne, tak, obojętne. No, fakty są takie, że Sajed był, wszystko, wszystko było, a teraz to wszystko z gnojem, no, po prostu. Prosta sprawa. No i ten, znaczy poprzednio było dziadostwo, teraz jest gnój i dziadostwo, no to więc, tak. E, więc, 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 więc tutaj to jest akurat e, ważny niuans, no. E, media irańskie tak właściwie też trosz, troszeczkę, tak zauważyłem, e, prześmiewczo troszeczkę, troszeczkę podeszły do tego szczytu w Doha, no tak, no pogadali sobie, pogadali sobie, wystosowali orzeczenie z chęcią kompromisu z, z Izraelem, tak. No, na pewno Abbas się cieszył, tak, no bo bankiet był, Abbas lubi zjeść, lubi się pokręcić, to to światowy człowiek, tak. No też był Masud Pezeshkian, no, no to, to no też to każdy lubi wycieczki, tak, każdy lubi wycieczki, tak, no to sobie można pojechać na wycieczkę do Doha, tak, no, no nie ma tam za bardzo nic do oglądania, ale ten, no, jak się jest prezydentem, to się jeździ na wycieczki. E, więc, więc no widać tutaj tak właściwie to całkowite te braki, tak, czyli że tak jakby ta, ta obserwacja odnośnie tych czterech punktów, tak, to znaczy, że jest Turcja, Iran, Arabowie, Izrael, tak, no to jest, jest, jest jak najbardziej tutaj, tutaj e, słuszna, no.
Bo to akurat nie można brać na poważnie buńczucznych zapowiedzi Sisiego, jakichś tak, tych, tych wypowiedzi, tak. Sisi jest bardziej tutaj umoczony w to wszystko niż, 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 niż reszta towarzystwa, tak. No, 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 król Jordanii sobie siedział bezradnie, no bo on to generalnie wie o tym, że już na niego jest podpis- nie podpisane, ale już jest tak właściwie kwitek z e, wyrokiem, w sensie na jego królestwo. Tylko pytanie tak właściwie, kto ten kwitek podpisze, a tylu jest może niechętnych, ale no, no, nawet bez wielkiej sympatii po prostu podpiszą, ktoś podpisze z przymusu geopolitycznego i regionalnego, tak. Sisi oczywiście tutaj ma sytuację bardzo prostą, no, e, na zewnątrz buńczucznie, a wewnątrz no jednak, ten, te, te, jednak ta wojskówka tego deep state'u, to, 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 to wiadomo, jest powiązana z imperium, więc, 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 więc zawsze się znajdzie w egipskiej armii jakiś inny pułkownik, młody, ładniejszy, z lepszą pogadanką, lepszym rozumieniem rzeczywistości, który na przykład nie będzie skompromitowany tym budową tej nowej stolicy, tego nowego Kairu, tak, z największymi meczetami, największymi kościołami, no to, no to się chwali, no ale po co to komu, tak? Miasto obok trzydziestomilionowego syfu, za przeproszeniem. No może oczywiście Kair to jest, to, to, to całe syfem nie jest, może tam też jest bardzo elegancko, no ale to jednak miasto, tak właśnie ten nowy Kair, to, to, to <laughs> po prostu nie dla, nie dla laczków, tak? Więc ten, więc, no ale co to w ogóle znaczy? Więc, więc, więc tak, no wspomnia, wspomniałem tutaj jeszcze o, o no a jeszcze ten, a jeszcze oczywiście tutaj e, no tak, no tak, no tak mnie tak rozczuliło ten taki filmik, co tam widziałem, Abu Mohameda z Abu Mazenem, tak. No. Abu Mohammed, no to wiadomo, to był Alfa X, znaczy Alfa, samiec Alfa, tak, rok temu. Pogromca Asada. No ale po roku to już, znaczy generalnie jeżeli, powiem tak, no jeżeli jemu się tak jakby jakiś reset e, zrobił, to, to zrozumiałe jest to, że można by było go zresetować od przejęcia władzy, tak, to że po prostu powiedzmy się liftingowo zresetował, tak, i poprzednie sytuacje no były, były to były, ale to, no teraz już ma dwie sytuacje, trzy w sumie sytuacje takie, które już w ogóle go dyskredytują. Będzie przemawiał w O N Z, tak, będzie przemawiał w O N Z. Abu Mazen, kariera pełna niepełności pewnej, no nie będzie przemawiał w, w, w O N Z, no ale Abu Mazen tutaj reprezentuje prezydent autonomii palestyńskiej, to, to brzmi dumnie, co, co, co czeka Palestynę najprawdopodobniej wedle najnowszej koncepcji, no to po, w poprzednim farmazonie o tym opowiadałem.
To jest, to jest, to jest tak, no. Sytuacja jest zmienna, dynamiczna, tak, tu, tu akurat trzeba dopasowywać różne warianty do, do różnych układów. Już może na sam koniec się przeniosę nas do Stanów Zjednoczonych, do Imperium, bo, bo to, co tam się dzieje, to mnie mocno niepokoi. Ja nie uważam, żeby akurat obecny, obecny etap jakiegoś konfliktu był międzynarodowy. Znaczy nie we wszystkich różnych aspektach on jest międzynarodowy. Mówię w skali globalnej. Nie we wszystkich. I no, w związku z tym, że temat tego Charliego Kirka jest po prostu absolutnie dominujący, w związku z tym, że to, to dotyka też mojej części świata. Ja go, przypomnę, ja go w ogóle nie słuchałem i w ogóle ja go nawet nie znałem, tak, no bo co mnie interesuje amerykański młodzieniec, który chodzi i syjonistyczną propagandę opowiada. Ja ją znam, więc ja nie muszę tego słuchać, tak. Więc, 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 tu, więc tutaj nic nowego nie wymyśla, tak. Tutaj, tutaj jest, dlatego ja też farmazoniarzy generalnie nie słucham, no bo po co, ja, skoro, skoro ja wiem, skoro ja wiem co, co, co ma do powiedzenia, no to bez sensu, to trzeba szukać tych, co, tych, co się nie wie, co się ma do powiedzenia. Znaczy ci, co mają do powiedzenia, tylko ten. Ale no, notabene ostatnio bardzo ciekawa rozmowa była z tym, nie wiem, jak on się nazywa, Bermanem, tak? Bergmanem. Na kanale, który miał dwadzieścia tysięcy subów i oglądalność tego była chyba dwadzieścia cztery tysiące subów. Tych, tych, no tak to jest jakoś, że, że tylko i wyłącznie na niszówkach można się czegokolwiek dowiedzieć, dlatego też. No, natomiast natomiast no tutaj, tutaj, tutaj moja część świata się tak jakby pojawiła, no bo też i tak jakby z wielką ciekawością obserwowałem tak właściwie całe te ruchy. Oczywiście Netanyahu zwalił na radykalny islam, tak, tutaj, tutaj okazało się, że to jakieś tam inne tematy, które już tam są um, odgrzebywane, tak, do, do tego, że wielka, wielkie teorie spiskowe, które już po prostu całkowicie to wszystko zbałamuciły i podbałamuciły. No ale istota jest taka, że generalnie tutaj um, no pytanie, pytanie, czy nie będzie jakiejś wielkiej kampanii przeciwko o tak zwanym Global Left i tak zwanej Global Intifada. To by też, to by też wyjaśniało, dlaczego Trump i Bibi tak się trzymają. Tak, to znaczy w sensie dziadki się umówiły, dobra, Habibi, my tu będziemy razem się trzymać, świn sobie nie będziemy podkładać zbyt dużych, razem się trzymamy i razem przynajmniej z tym, z tym jednym obornikiem zrobimy porządek. To by akurat wyjaśniało, dlaczego tutaj, tutaj, tutaj tak wiele spraw jest, no bo generalnie sprawa wygląda bardzo prosto, tak, to tutaj środowiska lewicowe Brużdżą Bibiemu, środowiska tak zwana Global Intifada. To wszystko jest powiązane z islamem radykalnym, czy, czy może narracją, tak? Jakkolwiek tam to możemy to, możemy to uznać. No i to jest wymierzone zarówno w Bibiego, jak i też w Trumpa. Tak, no bo nawet jeżeli Global Intifada i, i Left e, już nie, nienawidziła Trumpa przed Gazą, no to tak właściwie po Gazie i tak to się sytuacja wiele nie zmieniła, tak go dalej nienawidzą. Ja nie wiem, bo tutaj, tutaj trzeba by było tak jakby kogoś, kto się zna na Stanach i się przyjrzał przynajmniej temu pierwszemu odcinkowi prezydentury Trumpa mniej więcej od zaprzysiężenia do osiemnastego marca. Czyli, że osiemnastego marca a, ruszyła znowu wojna. Tak, zawieszenie broni była, było do pierwszego marca. Tak więc, tak więc być może zrobili jakieś, tak jak to się mówi, badania, sondaże, stwierdzili, że tak to wiele rzeczywistości nie zmienia, no to idziemy dalej, tak. Tym bardziej, że akurat Gaza tutaj jest, powiem tak, no, przemysł wojenny przyszłości to wiele będzie zawdzięczał Gazie. Tak, tak samo to nie tylko jeśli chodzi o imperium, nie, też nie tylko chodzi o Izrael, ale tak właściwie ca-, cała reszta towarzystwa. Więc, więc tutaj, czy to będzie wojna z Global Left przez, przez, ca-, przez całą tą aferę z tym zastrzelonym chłopakiem, no tak patrząc na to, to tak może być, no bo a, też oczywiście to by było związane z Katarem, tak, no bo tak jak już mówiłem, Katar, pieniądze katarskie gdzieś tam zawsze w tym Global Left i Global Intifada się znajdowały, tak. To nie jest przypadek, że e, wystarczy też, też na przykład popatrzeć na media właśnie też internetowe, znaczy YouTube'owe, na poważne kanały z wielkimi zasięgami, po prostu jedne tak właściwie w ogóle zamilkły od razu, tak? Czyli że na przykład Tucker Carlson w ogóle milczy. Chyba tam, znaczy on chyba już coś zrobił, ale przez ki-, przez taki temat, czyli taki temat to znaczy gong w Katar i gong w nas, to, to, to też jest temat, no i e, Kirk, tak? No, a oni milczą, milczą, tak? Milczą. Ja nie wiem, no to przecież oni mają takie te fajne gąbkowe mikrofony, no to przecież tam no po prostu powinny być takie kolejki, prawda, tych farmazoniarzy i tylko po prostu wymieniać, tak, bo, bo takie tematy. Więc, więc, więc tak, no, znaczy, no, i też Kat-, ten, ta, Carlson jest podej-, jest podejrzewany o to, że jest właśnie sponsorowany przez Katar. No a to, to, to jest to też, a dobrą, dobrą bajeczkę to trzeba sobie usiąść i wymyśleć, tak, no bo przecież przypomnę, chyba, chyba to było najlepiej widoczne siódmego października, tak, kiedy to Izrael był tak zszokowany, że żadnej bajki nie miał. Żadnej bajki nie miał, tak. Nic, nic, nic. Później wymyślili ten, ten, ten Hamas, ISIS, tak, no to było już troszeczkę śmieszne, ale no tak jakby zamknęli się i kurde, coś, coś tu trzeba tutaj gawiedziom, gawiedzi powiedzieć, a nie mamy co. No widać, że akurat teraz, teraz tam Doha też nie za bardzo wiedzą co. No i też teraz kwestia tego Kirka, tak, no oczywiście jeszcze kwestia tych mormonów, ale jak to w ogóle nie rozumiem. Um, natomiast ja widzę, że akurat temat jest jak najbardziej bliskowschodni, jak najbardziej też nas dotyczący.
Ale tutaj ta moja chata z kraju. Dzięki wielkie.